Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z Hardcora na wersji jeden dziewięć. Tak, od razu z wejścia dziękuję wam za wszystkie łapeczki w górę, tak, trzymam diaksy, które ostatnio nam się udało tutaj wykopać. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwy z tego powodu, gdyż po prostu widzieliście, że się wkop-, wkopywałem, a tu diamenty, także ekstra, ekstra się udało. I lecimy dalej, tak, nagrywam to od razu po tamtym odcineczku. E, tak mówię, także, także wiecie, także wiecie, nie, nie widziałem jeszcze komentarzy waszych, ale sobie z przyjemnością poczytam po tej moim maratonie i, i będę, będę wiedział, co i jak tam piszecie. Dobra. Tutaj mi gravel jakiś spada. Całkiem, całkiem możliwe, że się wkopiemy, e, zaraz tutaj jaskinię, o której była mowa całkiem os-, ostatnio, <laughs> całkiem ostatnio. Także trzeba być przygotowanym na nagły atak zombie, nagły atak wiedźmy i nagły atak nie wiem kogo. Trzeba być gotowym na wszystko. Dobra, mamy żelazo. Jeśli dobrze pójdzie, to zaraz będę sobie craftował te. Wow, więcej. Będę craftował sobie żelazne zaraz. Yy, kilofy. Jak tutaj tego aż, aż tyle mam, to w sumie czemu nie? <laughs> Kurde, jeszcze więcej. Jeszcze więcej. <laughs> Dobra. Ciśniemy dalej. Ciśniemy dalej, nie ma co się opierniczać. Trzeba szukać diamentów. Diamenty bardzo ważna sprawa, pamiętajcie. <laughs> Ja. Pewnie jakbym miał mody, to bym mówił, e, po co mi diaksy, idę kopać coś lepszego. <laughs> Tyku, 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 tyku. O, się zniszczyło. Ale nie ukrywam, jak odnajdziemy tę jaskinię i tam be-, będą diamenty jeszcze, to będę mega zadowolony. Jak, jak znajdziemy opuszczoną kopalnię, to, to, to nie wiem, czy będę chciał wchodzić, bo te pająki zatruwające całkiem, całkiem źle wspominam z hardcora. O właśnie, dobrze, że nie szedłem przy tym. Nie. Chciałem pochodnie postawić. Dobra, jak długie to jest? Dobra, przy okazji ogarnijmy, co wokół lawy jest. To nigdy nie wiecie, kiedy wyskoczą wam diamenty, nie? Pęk, dobra, tutaj nic. O proszę, o proszę, nie wal we mnie! Tak. O. <laughs> Redstone. Zaskakuje. No nie, ile tej lawy tutaj jest wszędzie? God damn it! Na co komu ona, co? Zrobię sobie jakby coś takie przejście.
Dobra. To jest coś takiego ogarniemy. Mhm. Dobra. Czyli wokół tutaj lawy diamentów nimo. E, ty, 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 ty. Tego nie potrzebujemy tutaj. Aha. <laughs> Sporo tego nastawiałem. No okej, to sobie od razu może przejście zrobimy, takie awaryjne jakby coś. Żeby było. Takie duże. Dobra. I kopiemy dalej. Kopiemy dalej. Tak wiem, ominąłem tego redstone'a. No w sumie możemy go dalej wykopać, bo mam na niego miejsce. Dobra, to da, do, do Wojta mi go. Jeszcze. O cię panie, ile, ile ciebie tutaj na, nawaliło, co? Mam jeszcze miejsca? No kilka miejsc mam, nie? Co nie zmienia faktu, że już nie mam. No właśnie. Hm. Dobra. E, wywalmy sobie może. Hmm, flint się może przydać. Kobla. Tak wiem, że mam skrzynię na to. Ale jak będę potrzebował, <laughs> to kobla nie brakuje na świecie, no. Tak. <laughs> Dlatego mogę śmiało go wyrzucać. <laughs> Dobra, oj, nie ten kill off. Tak coś myślę, coś, coś mi za szybko idzie. A tu proszę bardzo, inny kilofik się podmienił. Mój kilof do diaksów się, się kurde podmienił. Już jest prawie na zepsucie, ja go niedawno co robiłem, ale na szczęście mamy... Czekajcie, ile mam żelaza? trzydzieści siedem do przetopienia. Eee, he, he, he. Tak! <laughs> Na to, na to liczyłem. Oh yeah! O właśnie, jeszcze lepiej, jeszcze lepiej. Proszę mi tutaj oświetlić, bo zaczyna mi tutaj wreszcie wychodzić. Tak. O właśnie. Jeszcze lepiej, jeszcze lepiej. Super. O proszę, i złoto na dodatek. Ekstra, ekstra. Cztery diaksy, może więcej? Patrzcie, jak za tą ścianką się chowało. Na szczęście moją taktyką żadnych diaksów nie ominiemy. Dobra, pytanie, czy mamy lawę nad sobą? Dobra, nie ma. Więcej diaksów, więcej diaksów! Więcej! Najgorzej, że słyszę tą lawę. Muszę się upewnić, czy na pewno żadna mi tutaj nie spadnie na głowę, jak będę wykopywał. To by było słabe. Aha, proszę bardzo, kill off przepadł. Forever. Forever. I dobra, tutaj kopmy tak, jeszcze kopnijmy tutaj, jeszcze tutaj, jeszcze tutaj. Ekstra. Zróbmy coś takiego, takie... Oho! Oho, mamy cię, mamy cię. Mamy cię. Halo, dzień dobry. Dzień dobry, czy tutaj się nic nie dzieje? Yy...
Mm, halo, halo. Hello my friend. Hello my friend. Czuję się troszkę niebezpiecznie. E, może, może to już czas na posiłek. Tak, na szczęście na hardcore tak fajnie się szybko życie odnawia. Jeśli oczywiście nic nie bije mnie. Dobra, więcej diaksów tutaj nie ma. Dobra, to kopiemy. Pyk, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. dziesięć diamentów, proszę bardzo. To jest to, to jest to, dobra. Czekajcie. Przyda się ta skrzynia. Tak, w tym miejscu, bo mamy jaskinię. Czekajcie, troszkę, troszkę niebezpiecznie się czuję. Dobra, jak coś tam będzie leciało, to myślę, że zauważę. Redstone'a schowajmy takie pełne staki już. Tutaj węgla też mam pełen stack, ale to jest tylko jeden pełen stack. Także sobie go tutaj zostawmy. Mm, jakieś dioryty. P, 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 p. Dobra, przykro mi. Ale muszę się zabezpieczyć na tę podróż. Tylko jeszcze, jeszcze, jeszcze kilof by mi się przydał. Żebym nagle nie został bez kilofu. Gdzie jest mój crafting? Czemu ja zostawiłem gdzieś crafting? God damn it! Serio musiałem gdzieś crafting zostawić. Naprawdę. <laughs> Dlaczego, Vertez, zostawiłeś crafting? Co? Ja się pytam. Czekajcie, bo się zgubiłem. Na pewno go zostawiłem? Nie schowałem go? Dobra, kij. Mhm. Kij. Na szczęście mam zapas jeszcze drewna jakiś. Dobra. Pyk. Raz, dwa, tak. Raz i dwa. Dobra. Kilofy. Gotowe. Okej, okej. Pora się wybrać na bardziej hardkorową misję. Dokładnie, który, której się boję bardzo. Dobra, jakieś surowce tutaj mamy. Okej, mamy wodę na szczęście. Pyk. Dziękuję. Mówiłem, że jak znajdziemy jakąś jaskinię, to z wodą nie będzie ani najmniejszego problemu. Dobra, to ja sobie może schowam, żebym przypadkiem nie wyrzucił, bo to wiecie jak bywa. Czasami człowiek lubi coś wyrzucić. <laughs> Okej, to koniec? Nie, to nie jest koniec. Nie jest koniec. Bo mamy dalej przejście. Na wszelki niewielki tu postawię. Trawa rośnie pod ziemią. Ekstra. Ekstra, ekstra. Ekstra, ekstra. Dobra. Uff, bezpieczny, bezpieczny, bezpieczny. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, bo się bałem. Naprawdę. Ekstra. Dobra. Dawaj mi tego. Na moje szczęście nie ma ani jednego potwora tutaj. Na moje nieszczęście nie ma też ani jednego diamenta. No cóż, ale mamy węgiel, mamy żelazo. Zawsze coś. A węgla to my mamy tutaj pod dostatkiem, z tego co widzę. Gadamy, jakiś włosek mi wleciał, czy coś mnie tak swędzi? Ja nie wiem. To wiecie, jak ma się kota, to włosy kota są wszędzie. Pamiętajcie. Jak wam się przyczepi do nosa, to przypał. Bo, bo łaskocze cały czas. Dlatego go zabierzecie. Takie, tak, takie dziwne. Dobra. Pora na żelazo. Pyk, pyk. W sumie wiem, dlaczego tutaj może tej wiedźmy nie być, bo ona tutaj na pewno była. Yy, pewnie dlatego, że po prostu po odcinku grę wyłączyłem i tak odpaliłem ponownie. A wtedy wiecie, potworki mogą się yy, nie, nie ładować z poprzedniego tego, z poprzedniej gry i pewnie dlatego jestem bezpieczny. <laughs> Udało mi się. Mamy triki na hardcora. Jeżeli czujesz, że jest przypał, to, to zrób reloga. <laughs> Może być lepiej. Chyba że widzisz bezpośrednio potwora, to to może nie zadziałać. Ale jak był za ścianą, to wiecie. Dobra. Żelazo, żelazo, żelazo. Kopiemy żelazo. Tyku, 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 tyk. <clears throat> Okej. Dobra, czyli stąd wszystko. Tutaj wykopmy lapisu troszeczkę. Pyk, pyk, pyk. Tutaj raczej lawy nie powinno być. Chociaż ją słychać. Ale tutaj nie powinno być. Dobra, ekstra. Ekstra. Ta trawa mnie interesuje. Eh. Już mnie nie interesuje. Zniknęła. Dobra, bo tu przejścia nie było. A widzicie, jakby mnie coś goniło i bym nie miał kilofu, to bym miał przypał. A tak nie mam przypału. I jest fajnie. Dobra. Kolejny wungiel będzie na pochodnie. Na pochodnie albo na przetapianie miliona rzeczy. Jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem. A jeżeli zamierzam tutaj dłużej posiedzieć, to stanowczo na pochodnie. A jeżeli za długo posiedzę, to na powierzchnię i tak będę musiał wyjść, żeby mieć zapas... Zapas czego? Zapas e, patyków. Tak.
Najlepiej jakbym staka zabrał ze sobą drewna, ale wiecie. Nie spodziewałem się, że będę co chwilę gubił mój crafting, nie? Czekaj. Właśnie, bo już myślałem, że jakaś dziura tutaj jest. Dobra. Ekstra, idziemy jeszcze niżej. Kolejny węgielek. Kolejny węgielek, kolejny węgielek. No, prawie staka zebraliśmy tutaj. To jest ładnie. Bo mieliśmy staka, teraz będziemy mieli prawie dwa staki. Super. Czyli ile wyszło? czterdzieści dziewięć. No, prawie stak. Prawie, jak patrząc ile tego węgla co chwila jest, to jeszcze jedno znalezisko tych węgielków i mamy full. Mamy full. Dobra. A teraz mały showtime zrobimy. Nie chcę, żeby mi się do środka tam nalało. Uff. Perfekt. Perfekcyjnie. Dobra, postawmy sobie to tutaj. Ciach, zbieramy. Zbieramy i uważamy, żeby lawa mi się nie wylała nigdzie. Dobra, okej. <clears throat> Okay. Ale jak to mówili kiedyś w Minecrafcie, koło lawy lubią być diamenty. Kiedyś tak mówili. Dlatego warto sobie tutaj przekopać. Pyk, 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 pyk. No w sumie to też mogę zalać. Aha, okej. O, wodę zmarnowałem, ale na szczęście mam tutaj. Dobra. <laughs> Nie zaskoczy mnie żadna lawa. Nie wpadnę do niej. Nawet do tej. <laughs> Nie ma lekko. Lawo. <laughs> Dobra. Chyba tu żadnych diaksów nie będzie. Pyk, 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 pyk. No. Jeszcze tutaj sprawdzimy. Wiecie, warto sprawdzać ścianki, na których się opiera. Bo może coś być. Może i nie być. W tym przypadku nie być. <laughs> Dobra. Schowajmy tego kobla. Pyk, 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 tego kobla też, to też, to też. Granit też schowajmy, dioryt. Uff, no dobra. Dziwny dźwięk zamykania, naprawdę. Okej. Czyli co? dziesięć diaksów póki co. Tam żadnego diaksa nie odnaleźliśmy. I kończy mi się kill-off. Może stąd zabiorę crafting. Chociaż czekaj, mówię, że kończy mi się kill-off i chcę najpierw crafting zabrać, zanim zrobię sobie kill-offy, tak? Bardzo ładnie. Bardzo ładnie, Vertez. Yy, I tak, schowałem całe koble. <laughs> O nie. Pyk. I pyk. Dobra, dawaj na maksa tego. Schowajmy to. No, to kilofów teraz mamy. Teraz powinno nam styknąć na jakiś czas, nie? <laughs> Dobra. Chyba tarczę mogę schować już. Bezpiecznie w miarę jest. Dajmy sobie pochodnie, postawmy i wykopmy to złoto. Pyk. No. Sporo tego złota. Dziękuję, dziękuję. Możemy sobie to od razu wykopać do końca. No tak zaczęliśmy to kopać i poszliśmy do jaskini, nie? <laughs> Spoko, nie? Dobra. Tak myślałem, że to zaraz się wydarzy. Kopiemy dalej! Dawać mi jakąś kolejną przygodę tutaj. W Minecrafcie jeden dziewięć. No proszę bardzo. Proszę bardzo, co mi się tu pokazało? Węgielki, a co by innego. Może to sobie od razu wykopię. Żeby mnie jakaś lawa nie zaskoczyła. Tak nagle. Świetnie, dobra, kilof mi się ten kończy, to już mogę, może go zjadę i zrobię sobie zaraz kolejny. Zabrałem ten crafting? No oczywiście, że go nie zabrałem, bo po co miałem zabierać crafting ze sobą? Przecież to by było takie, takie, takie ten, takie nie w moim stylu, nie? <laughs> No nie, co ja mam z tym craftingiem? Cały czas zapominam. Zawsze, wszędzie. Ech, tragedia. O, Bedrock, dzień dobry. O! A dzień dobry, byliśmy tutaj. Yy, I tu się miałem zaraz wykopać, dlatego zostawiłem wcześniej to złoto. O, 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 może nie, może nie do końca dlatego zostawiłem to złoto. Tylko może dlatego, że tu była lawa, nie? <laughs> Oj, jak najgorzej, nie? Dobra, niech to będzie sobie pochodnia jakaś. Yy, tutaj ta pochodnia stanowczo nie pasuje, prędzej pasowała tutaj, bo, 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 bo to nie ten poziom, na którym chodzimy. Dobra, yy, tak, zróbmy sobie jeszcze i więcej patyków, kuźwa. Zawsze ich za mało. Tak. Pyk i dawać mi kolejny kilof. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. No. <laughs> Lecimy dalej. Tutaj postawmy sobie dioryt, kobelki i ciśnijmy dalej. Ciśnijmy dalej. Aha. Shit. Żero lawy tutaj? Dobra. O, o. Chwila, moment. Ja tu, tu lawę może zabezpieczę. Bo troszkę mnie zaczyna denerwować ta lawa. Serio mówiąc. Pyk. Dobra, kopiemy, kopiemy. A tutaj może od razu wylać. Super, tutaj też w sumie mogę od razu wylać. Pyk. Jest jeszcze gdzieś ta lawa? Oczywiście, że jest. Wszędzie jest milion tej lawy. Chcesz diaksów? To... Oj, shit, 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 shit. No wylej się bardziej. Nie? Ech. <laughs> No nic, później będę uważał na tą lawę. Dobra, skoro tutaj już sobie zablokowaliśmy, jeszcze zablokujemy sobie tu tutaj. Właśnie tak. Jeszcze gdzieś? Dziękuję. Mogę kopać dalej, tak. Czemu to jest aż tyle tej lawy? Wszędzie, nie? Wszędzie, gdzie nie pójdę, jest lawa. Masakra. Trafiłem sobie miejsca do kopania. Poszedłem prosto, lawa. Zacząłem wykręcać, lawa. Idę gdzieś wcześniej, lawa. Wszędzie lawa. Otwieram lodówkę, lawa. Wszędzie. Jak nic. Jak nic, jak nic. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Zróbmy przejście. Chcę zobaczyć, ile mam jeszcze drogi. No. No tak, no tak. Bardzo dużo tej drogi mi zostało, nie? Naprawdę musiałem to przekopać, co nie? Na, na jedno wyszło, ale już tutaj wykopię. Tak, bo może tutaj byłyby diaksy na górze. Okidoki. Ech. Patrzcie, pierwszy. Nie liczmy tego tunelu tutaj. Pierwszy tunel nic. Drugi, trzeci, czwarty. Trzeci, czwarty był obfity w diaksy. Jak będzie dalej, nie? Taka zagadeczka. Jak będzie dalej z diaksami? Zaczniemy sobie oczywiście od tego miejsca. Oczywiście wiem, że tam będzie zaraz... Yy, zaraz to będzie? Zaraz będzie lawa, tak? Ale to nieważne, to nieważne. Lecimy dalej. Potrzebujemy jeszcze więcej diaksów. Ja chcę mieć całą zbroję, chcę mieć całe wyposażenie diamentów. A od y, ostatniego odcinka zaczęło mi iść bardzo dobrze, znaczy od końcówki. I w tym odcinku jeszcze dobiłem z tymi diaksami. Także, także luz, luz blues, luz, luz blues, tak. <laughs> Dokładnie. Tyk, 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 tyk. Rozwalaj, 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 rozwalaj. Pokazuj diamenty, pokazuj, pokazuj, pokazuj. <laughs> Ja chcę jeszcze więcej. No shit. Tak myślałem. Tak myślałem, że zaraz będzie lawa. Aha, i to stąd lawa na dodatek. No fajnie masz lawo, wiesz? Dobra. Czy tutaj rozumiem, że omijamy, nie? Aha, kilof mi się zepsuł. Dobra, to wiecie co, to może dalej sobie pociśniemy w kolejnym odcinku. Tymczasem dzięki za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Widzimy się już za jakiś czas w kolejnym odcinku. I tak, korzystając z końca odcinka, zapraszam was na mój Instagram Vertezalkę oraz na Snapchata M R Vertez. No jeśli nie lajkujecie fanpage'a, to też na fanpage na Facebooku. Wszystko jest na dole w opisie. No, to tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, żółwik! Woo!